Fascynująca nauka.
Kto otrzymał tegoroczną Nagrodę Nobla z fizyki, jakie przełomowe odkrycie stoi za tym wyróżnieniem i jakie może mieć znaczenie dla technologii? Na te pytania odpowiemy w tym odcinku programu Fascynująca nauka. Michał Łosiak, zapraszam na podróż po świecie nadprzewodników i mechaniki kwantowej.
I woke up at 7 a.m. California time. I thought it was a joke.
Obudziłem się o 7 rano, myślałem, że to jakiś żart.
I didn't take it too seriously. And then plus, I had completely forgotten that October was, Nobel Prize month.
Kompletnie zapomniałem o tym, że październik to miesiąc Noblów.
So.
Tak zareagował na wieść o przyznaniu nagrody tegoroczny noblista Michel Devoret, który razem z Johnem Clarkiem i Johnem Martinisem połączył dwa, wydawałoby się, zupełnie różne światy: świat nadprzewodników i mechanikę kwantową. Na początek powiedzmy sobie, czym jest nadprzewodnik. To w bardzo wielkim skrócie materiał, który przy odpowiednio niskiej temperaturze traci cały swój opór elektryczny. Oznacza to, że prąd za jego pośrednictwem może być przesyłany bez straty energii. Z nadprzewodnikami związany jest również efekt Meissnera, czyli wypychanie pola magnetycznego ze swojego wnętrza. Powoduje on m.in. tak zwaną lewitację magnetyczną, czyli widowiskowe unoszenie się ciał bez kontaktu z podłożem. Z kolei mechanika kwantowa opisuje rzeczywistość na poziomie mikrokosmosu, czyli atomów i elektronów. W tym świecie obowiązują zupełnie inne prawa, które mogą przyprawić nas o zawrót głowy. Te dwie pozornie wykluczające się rzeczywistości postanowili połączyć tegoroczni nobliści. Panowie udowodnili, że w dużych układach, którymi są obwody elektryczne zbudowane z nadprzewodników, mogą występować zjawiska kwantowe. Mówimy o superpozycji, czyli jednoczesnym przebywaniu cząstki w dwóch miejscach jednocześnie, czy tunelowaniu, czyli obrazowo to przedstawiając, przechodzeniu przez ścianę bez jej burzenia. Naukowcy opracowali sposób mierzenia i kontrolowania tych zjawisk. Badania laureatów Nagrody Nobla otwierają nowe możliwości nie tylko przed nauką, ale również nowoczesnymi technologiami związanymi z komputerami kwantowymi, które mogą obliczać skomplikowane zadania, na które zwykłe komputery potrzebowałyby setek lat. Noblowskie odkrycie to także szanse dla gospodarki, a konkretnie energetyki, aby tworzyć coraz wydajniejsze systemy przesyłania energii. Michał Łosiak, Radio eM, Kielce.
Fascynująca nauka.